Hejsan, hej och välkomna på Svenska med Mester. Hej, witajcie na Szwedzkim z Mesterem. Ja nazywam się Szymon, a dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie trochę o fonetyce, o jednej z fonetycznych spraw, która potrafi sprawić, że mówiony szwedzki jest taki trudny do zrozumienia, mianowicie redukcję, to znaczy czego lepiej nie wymawiać. Na wstępie warto zaznaczyć, że ilość redukcji jest sprawą dosyć mocno indywidualną. Zależy od tego, kto mówi, z jakiego regionu, jak szybko mówi, czy mówi raczej wolniej. Także nie wszystkie te redukcje są, można powiedzieć, obowiązkowe i nie jest tak, że ich nie stosując nie zostaniecie w ogóle zrozumiani, ale znajdzie się kilka takich redukcji, które prawie zawsze występują. Zacznę tutaj od takich najbardziej podstawowych redukcji, przechodząc do może trochę mniej oczywistych. Taką sprawą, którą pewnie większość z Was wie i o której wspominałem w pierwszym filmiku o zaimkach osobowych, jest to, że właśnie w zaimku jag to G co do reguły jest nieme. Na przykład powiemy jag heter Szymon. Kolejną taką częstą redukcją jest słówko med, gdzie tego D zazwyczaj również nie słychać i zostaje nam samo mia z tak zwanym długim ia. Na przykład w zdaniu jag pratar med er, czyli rozmawiam z wami. Kolejnym przykładem jest zaimek pytający vad, gdzie zasada jest podobna, to znaczy co do reguły tego D nie czytamy. Nie jest błędem powiedzieć vad, ale w mówionym szwedzkim zostaje nam raczej z tego wo. Na przykład w pytaniu vad sa du, czyli co powiedziałeś. Warto też przy okazji wspomnieć, że słówko wo występuje w mówionym szwedzkim w wersji z krótkim a, mówimy po prostu wa. Najczęściej wyrażamy wtedy jakieś swoje zdziwienie, tak jak polskie he, takie co powiedziałeś, wa, wtedy właśnie to a jest krótkie. Kolejnym takim często występującym słówkiem, gdzie redukcja zazwyczaj występuje, jest diet. Znowu tego T zazwyczaj nam w języku mówionym nie słychać i zostaje nam dia, znowu z tym długim i. Na przykład w zdaniu det är roligt att lära sig svenska, czyli miło, zabawnie jest uczyć się szwedzkiego. Możemy sobie jeszcze to zdanie wzmocnić, dodając słówko mycket, czyli bardzo. I no właśnie, piszemy mycket, ale znowu raczej tego ostatniego T nie słychać, zostaje nam po prostu mycket. Czyli powiemy det är mycket roligt att lära sig svenska. Bardzo miło jest uczyć się szwedzkiego. Zostając przy tym samym zdaniu, można też spojrzeć na słówko roligt. Tutaj również występuje redukcja. Wyrazy zakończone na ig lub też igt, iga w zależności od odmiany, zazwyczaj czytamy nie wymawiając właśnie tego ostatniego g, żeby po prostu ułatwić sobie wymowę. Tak więc nie mówimy zazwyczaj roligt, a zostaje nam z tego roligt. Podobna zasada dotyczy wyrazów zakończonych na zbitkę skt. I myślę, że jest to całkiem logiczne, bo ta redukcja pomaga nam uniknąć takich długich, trudnych do wymówienia zbitek spółgłosek. Na przykład wyraz rzeczywiście, faktycznie to po szwedzku faktiskt, ale trudno aż to faktiskt wymówić. Zazwyczaj więc to k sobie pomijamy w wymowie i zostaje nam faktiskt.
To były te redukcje w takich, myślę, najpopularniejszych, najczęstszych wyrazach, ale oczywiście temat na tym się nie zamyka. Jeśli chodzi o inne słówka, warto wspomnieć chociażby sedan, czyli później, które w wymowie często skraca się do sen. Ta środkowa część wyrazu w ogóle nam znika w wymowie. Na przykład zamiast powiedzieć jag ska göra det sedan, czyli zrobię to później, wystarczy, że powiemy jag ska göra det sen. Może się to połączyć z inną redukcją, mianowicie tym, że wyraz dagar, dni w liczbie mnogiej, często skraca się w mowie po prostu do dar. Pamiętam, kiedy na początku nauki byłem trochę zaszokowany, że całkiem długą frazę kilka dni temu, czy na przykład 2 dni temu, powiemy powoli för två dagar sedan, natomiast w szybkiej mowie robi się z tego po prostu för två dagar sedan. Z dagar sedan robi nam się dagar sedan. Podobnie zachowuje się często wyraz sådan, coś jak polskie słówko taki. Tutaj ta środkowa część wyrazu również często znika w wymowie i skraca się do sån. Na przykład zamiast powiedzieć jag vill ha en sådan tröja, czyli chcę mieć taką bluzę, wystarczy, że powiemy jag vill ha en sån tröja. Jag vill ha en sån tröja. Kolejnym słówkiem jest att, które wskazuje nam na bezokolicznik. W szybkiej mowie skraca się ono często do samego o. I tak powoli powiemy jag gillar att läsa böcker, czyli lubię czytać książki, ale w szybkiej mowie często robi się nam z tego jag gillar att läsa böcker. Jag gillar att läsa böcker, gdzie to att skraca się nam właśnie do krótkiego o. Kolejnym słówkiem, które osobiście na początku mi sprawiało trochę kłopotów, jest inte, gdzie to początkowe i często nam w mowie znika, zostaje nam samo takie nte, które jest trochę połączone z poprzednim wyrazem. Powiemy więc powoli jag vet inte, czyli nie wiem, ale już szybciej robi się nam z tego jag vet inte. Jag vet inte. Powoli powiemy też na przykład jag kan inte prata spanska, czyli nie umiem mówić po hiszpańsku, ale szybciej robi się nam z tego jag kan inte prata spanska. Jag kan inte prata spanska. I ostatnim już słówkiem na dzisiaj jest till, czyli do, wskazujące najczęściej kierunek. I tutaj często jest ono nieakcentowane i tego L wtedy nie czytamy, zostaje nam samo T. Na przykład zamiast powiedzieć jag går till parken, czyli idę do parku, możemy powiedzieć jag går till parken. Jag går till parken. Dzięki wielkie za uwagę, to już wszystko ode mnie na dzisiaj. Temat pewnie nie jest jeszcze zamknięty, jakieś kolejne przykłady dałoby się znaleźć, ale myślę, że już z tą wiedzą łatwiej Wam będzie zrozumieć ten mówiony szwedzki, który wcale nie jest taki straszny, jak się czasem wydaje. Na dzisiaj to już wszystko, ale oczywiście wracamy za tydzień z kolejnym filmikiem, także obserwujcie. I oczywiście w międzyczasie będą się pojawiały nowe rzeczy na mesterowym Instagramie oraz na grupie Nauka Szwedzkiego na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamhet. Och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia za tydzień. Hej då!